Witam serdecznie, Marcin Kociołek, Gołębie Ostróda. No i słuchajcie, to już jest koniec. Koniec sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego. Ale zarazem też początek sezonu dwa tysiące dwudziestego szóstego. Ale jeżeli zanim przejdziemy do sezonu dwa tysiące dwudziestego szóstego, to może takie jeszcze krótkie podsumowanie lotów gołębi młodych. Słuchajcie, ostatni lot gołębi młodych, lot numer cztery konkursowy w naszym oddziale, zakończył się dla mnie ogromnym sukcesem. A dlaczego? Dlatego, że nie wkładałem na ten lot i mam wszystkie gołębie. A tak na poważnie, słuchajcie, podjąłem taką decyzję, że na czwarty lot nie koszowałem już swoich gołębi. Z tego względu, że były już na trzech lotach konkursowych, w tym na dwóch ciężkich, czyli na tak zwanych bombach. I stwierdziłem, że ten czwarty lot już nie jest im do niczego potrzebny. Oczywiście, gdybym miał tych młodych dużo więcej, wtedy jeszcze bym jakieś ryzyko, ryzyko podjął, żeby jakąś tam jeszcze drobną selekcję zrobić. Natomiast mi się wydaje, że po tych trzech lotach ta selekcja już jest wystarczająca i nie było też co ryzykować, ponieważ wiadomo, jak to jest z lotami gołębi młodych. Może lot, może by się udało, a może by się nie udało, tak? W tym momencie, po tych trzech lotach konkursowych, na dzień dzisiejszy mam sześćdziesiąt dziewięć młodych. Ogólnie jestem mega zadowolony, tak? No bo jednak zrobiły trzy loty, w tym dwa ciężkie. Powiedzmy jest siedemdziesiąt w zaokrągleniu, siedemdziesiąt rocznych na przyszły rok i to naprawdę bardzo fajne gołębi. Każdy jeden odpowiada jakby moim wymaganiom, jeżeli chodzi o budowę, o wygląd i tak dalej, więc jestem z tego bardzo zadowolony. Czemu nie dałem na ten czwarty lot? No dlatego, że zawsze to się wiązało z jakimś ryzykiem. Ja generalnie potrzebowałem siedemdziesięciu rocznych na przyszły rok, tak według tam swojego planu, tego co sobie założyłem. Tyle miałem i na tym przestałem. Tak mógłbym włożyć na ten czwarty lot, natomiast jeżeli by się okazał kolejną bombą, może by mi zostało dwadzieścia po lotach, tak? A może trzydzieści, może czterdzieści i bym płakał, tak? A wiedziałem, że mam fajną siedemdziesiątkę w, za-, w zaokrągleniu, tak? Bo nie ma siedemdziesięciu, ale praktycznie nie ma dnia, żeby coś nie dochodziło, więc liczę na to, że do tych siedemdziesięciu dojdzie. I postanowiłem tych gołębi już nie koszować na czwarty lot. Generalnie ten czwarty lot, no taki okazał się też, był bardzo łat-, był bardzo dobry, łatwy, ludzie mieli gołębie w komplecie, natomiast okazał się trochę klapą, ponieważ na ten czwarty lot zakoszowało w naszym oddziale gołębi sześćset osiemdziesiąt sztuk, tak? Hodowcy zakoszowali sześćset osiemdziesiąt sztuk, więc no wiadomo, tak? No, dużo ludzi się wycofało i tak dalej. Chciałbym jeszcze tylko powiedzieć, że jak był, mieliśmy trzeci lot konkursowy, czyli druga bomba w naszym oddziale, nasz okręg wtedy w tym dniu osiem oddziałów pojechało zrobić trzeci lot konkursowy, z czego trzy oddziały Podjęły bardzo dobrą decyzję i wróciły z gołębiami do domu. Hodowcy po prostu pojechali na punkt wkładań, zabrali te gołębie z samochodów. Pozostałe pięć oddziałów wypuściło gołębie, no i wszystkie pięć oddziałów zaliczyliśmy bombę. No niestety, tak wyszło. Trzeba pochwalić te trzy oddziały, które miały odwagę się wrócić, no bo wiadomo, nie jest łatwo wrócić z gołębiami, bo można się liczyć z tym, że hodowcy, nie wiem, byli, myślę, że mogliby być w stanie nawet zlinczować za takie coś, że wracamy z gołębiami, więc e, trzeba mieć odwagę, żeby wypuścić, żeby wrócić z gołębiami, ale to im się opłacało. Dzisiaj mieli ten lot właśnie, który wtedy odwołali, wrócili, dzisiaj ten lot odbyli, jest piękna pogoda. Tydzień temu była też piękna pogoda, tydzień temu wszystkie loty się udały, dzisiaj też się udały, te trzy oddziały miały dzisiaj, dwa na pewno, nie wiem czy ten trzeci miał dzisiaj czy wczoraj, ale dwa na pewno miały dzisiaj ten zaległy lot, przepiękna pogoda, gołębie w komplecie, elegancko. W ogóle wydaje mi się, że wrzesień jest o wiele lepszy na loty młodych i myślę, że im bardziej w prawo się to przesuwa, tym lepiej dla wszystkich. Nie wiem czemu tak jest, no ale ewidentnie ten wrzesień jest taki jakby dużo lepszy. Ta pogoda jest fajniejsza, stabilniejsza, niebo jest tak po prostu czysto niebieskie, nie ma tej szadzi, takiej, takiego, takiej mgły słonecznej i tak dalej, nie? Także sezon się zakończył. Ja w tym momencie mam, jeżeli chodzi o gołębie dorosłe, niecałe siedemdziesiąt sztuk i młodych na roczne też niecałe siedemdziesiąt. Natomiast z tych starych gołębi wyselekcjonuję sobie pięćdziesiąt sztuk, czyli zrobię taką dobrą pięćdziesiątkę, a młode zostają wszystkie do lotu, tak, jako roczne. Także na przyszły rok jestem zabezpieczony w naprawdę wspaniałe gołębie i na kolejne też lata, tak, bo zostało mi jakby nie było niecałe siedemdziesiąt rocznych, co daje mi dobre roczniaki, dobre dwulatki, trzylatki, tak, więc jakby już jestem w domu, jestem bezpieczny, oczywiście jak się nic nie wydarzy, tak, jak na przykład, nie wiem, nie zachorują, nie wejdzie kuna do gołębnika, nie wiem, coś się nie, przy, nie przydarzy, bo to wszystko jest nieprzewidywalne, to są żywe organizmy, nigdy nie wiadomo, co się może stać, yy, cokolwiek, tak, także teoretycznie jestem w domu, jestem zadowolony, a jak to wyjdzie w praktyce, yy, to zobaczymy, tak. Yy, Co jeszcze, co jeszcze? Aha, słuchajcie, bardzo ważna sprawa. Yy, Dobrze, że nie zapomniałem. Chciałem Wam bardzo serdecznie podziękować za wszystkie subskrypcje, za komentarze, za, za lajkowanie filmów. Przechodzi to moje najśmielsze oczekiwania. W tym momencie kanał ma już ponad trzy i pół tysiąca subskrypcji. To jest dla mnie bardzo dużo. Jestem bardzo zadowolony. Ostatnie filmy też pobiły mi rekordy, bo przedostatni ma ponad osiemnaście tysięcy wyświetleń, czyli ponad osiemnaście tysięcy ludzi go zobaczyło, a ten ostatni nie, niecałe siedemnaście, zaokrąglimy do siedemnastu, bo tam jest szesnaście z groszem.
czyli ponad szesnaście tysięcy. Poprzedni shorts o nazwie osiemdziesiąt osiem naraz na sto siedem zakoszowanych ma prawie czterdzieści osiem tysięcy wyświetleń. Także jestem Wam za to bardzo wdzięczny i oczywiście zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Będę teraz pokazywał krok po kroku, co będę robił w swojej hodowli, jak przygotowuję gołębie teraz, jak pierzeją, do jesieni, do zimy, jak będę je karmił. Wszystkie takie tam raz w tygodniu postaram się jakiś filmik wrzucić z danych etapów. To, co w najbliższym czasie mam zamiar robić, przede wszystkim dać mi się porządnie wypierzyć tym gołębiom. W tym momencie moje lotniki mają już drugie jajka, siedzą na plastikach, dlatego że, tak jak już wcześniej mówiłem, nie dawałem im chować młodych, tylko po prostu podłożyłem dwa razy plastiki. Nie dawałem dlatego, że już po prostu nie mam siły na chowanie młodych po lotnikach i dlatego sobie w tym roku to odpuściłem. Tym bardziej, że też tam wyjeżdżamy na wczasy, nie będzie nas, więc żeby wychować młode po lotnikach, trzeba poświęcić też czas, ciężką pracę, bo to nie jest tak, że się wsypie wiadro karmy i gołębie sobie wychowają młode, tylko trzeba przy tym chodzić, postarać się, żeby te młode były porządnie wychowane, dlatego w tym roku sobie odpuściłem chowanie po lotnikach i bardzo się cieszę, bo już mam koniec, wolne. Ale wracając do hodowli, po powrocie z wczasów będę je rozdzielał, zaszczepię lotniki, zaszczepię cały rozpłód, wszystkie gołębie, całe stado zakropię od piórojadów jeszcze raz. Teraz jest dobry moment, jak gołębie pierzeją, bo są łyse na karkach, fajnie teraz te krople zakropić i nowe upierzenie będzie już wolne od piórojadów. Będzie dezynfekcja gołębników i tak dalej, i tak dalej. Karmienie raz dziennie. Pokażę to, co podaję na pierzenie dla gołębi i tak dalej. Także warto śledzić, warto, warto zasubskrybować kanał. I słuchajcie, zapraszam też do komentarzy. Chciałbym, żebyście napisali w komentarzu, na przykład ja na spisy oddałem sto osiem gołębi, a mam teraz sześćdziesiąt dziewięć po lotach. Chciałbym, żebyście wy napisali swoje statystyki, jak wam to wyszło. Ile daliście gołębi na spis, a ile wam zostało po lotach, tak? No wiadomo, że ja nie, nie lotowałem do końca, no ale trzy loty dałem i dwa, w tym dwie bomby, więc myślę, że gołębie dostały dobrą lekcję. Także piszcie w komentarzach, jak to u was wygląda, bo jestem bardzo ciekawy, bo z tego, co tak obserwuję, to chyba nie jest za ciekawie ogólnie z gołębiami młodymi w tym roku, jak to praktycznie co roku. Yy, co jeszcze? Słuchajcie, zapraszam, rzucimy okiem na hodowlę, pokażę wam, co się dzieje teraz, jak wyglądają gołębie. Także zapraszam do dalszej części materiału. Także, drodzy Państwo, krótki przegląd gołębnika. Akurat dostały nasze asiorki jeść. Tutaj sobie siedzą lotowe gołąbki. Mają jeszcze jajka, plastiki podłożone. Jeszcze jedne dałem im znieść. Tutaj mamy naszą młodzież. Myślę, że, że, że będzie coś z tego.
dwudziesty pierwszy dzień września. Cieszmy się tą przepiękną pogodą, bo nie wiadomo, jak długo potrwa. A, aczkolwiek wszystkie ostatnie lata, jak pamiętam, to wrześnie, miesiące września są zawsze bardzo ładne. Ja już tutaj nalałem wody do kąpieli. Zaraz wypuszczę gołębie pod wolierę, niech się wykąpią. Gołębniki posprzątane, odkurzone. Gołębie zaraz będą wykąpane. Uwielbiam kąpać gołębie, bardzo mi się to podoba. Wydaje mi się, że one mają z tego ogromną przyjemność, jak się je tak wypuści do takiej miseczki. Zobaczcie, czyściutka, elegancka woda. Słoneczko. Kurde, tylko się wykąpać, położyć się w słoneczku. Tym bardziej, że teraz mocno pierzeją gołębie, mocno, więc na pewno kąpiel im się przyda i sprawi im ogromną radość. Także puszczamy na kąpiel. No i to jest właśnie piękne. Tutaj lotowe samiczki. Samczyki jeszcze siedzą na jajkach. Zobaczcie. Pełne miski. Teraz idziemy puścić młode. No dzisiaj normalnie mają all inclusive. Zobaczcie to. Kąpią się elegancko. Tylko pozazdrościć. Młode też zaczęły wychodzić sobie pod wolierę. Do kąpieli. Piękne młodziaczki, piękne roczne będą. Będzie z nich pożytek. No, kąpcie się, kąpcie. A teraz jeszcze idę samczykom wstawić rozpłodowym i kończymy. No i po kąpieli oczywiście, jak zawsze, zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Jeżeli nie chcecie przegapić następnych materiałów, całą jesień, zimę będziemy coś tam wrzucać, pokazywać, co ciekawego w hodowli, co robimy w hodowli. Tu jeszcze rzut oka na nasze samce rozpłodowe, nasze przepiękne asiory, byczki. Tu jest jedenaście samczyków i tu jedenaście samczyków. Wolierka, miseczka. Kąpiemy się tak, łyse główki już. Pierzejemy. Także drodzy widzowie, trzymajcie się. Do zobaczenia wkrótce. Pozdrawiam. Hej.